Hej, z tej strony Karolina, witajcie na moim kanale. Na początek chciałam Wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że dołączacie do naszej grupy na Facebooku Twórcze Natchnienie, Warsztaty Artystyczne z Karoliną Czołba i szczególnie dziękuję tym osobom, które biorą też udział w dyskusji, w komentarzach właśnie pod postami na konkretne tematy. Na temat tych kwiatuszków i materiału, z którego są zrobione, też na pewno będziemy rozmawiać. A teraz już zapraszam Was na filmik. Dziś chciałam Wam pokazać, z czego można zrobić fajne kwiatuszki. Generalnie nie wiem, czy już takiego kwiatka podobnego Wam nie pokazywałam, ale chodzi mi głównie o to, że wykorzystujemy zupełnie inny materiał niż taki zwykły skrapowy papier. Brakowało mi w sklepach takiego papieru, powiedziałabym, że bardziej mięciutkiego. Nie mogłam takiego dostać. No i tak sobie myślałam, myślałam, co by można było zrobić, żeby właśnie te kwiaty robione z papieru nie były takie sztywne, żeby się poddawały chociaż troszeczkę naszym rękom temu, żeby je lekko, powiedzmy, tak jakby uformować już na samej kartce. No i pomyślałam, że spróbuję zrobić kwiatki z papieru toaletowego, takiego nawilżanego papieru. Tak wygląda właśnie opakowanie tego papieru, który ja wykorzystałam. On jest, tak jak już mówiłam, nawilżany, taki dosyć mokry. No i wiecie, trochę on jest jednak inny niż takie chusteczki do pielęgnacji dzieci, ponieważ no, rzeczywiście można go spłukiwać w toalecie, czyli po prostu nie zawiera tych takich włókien. Yy, rozrywa się bardzo ładnie, czyli tak naprawdę no, bardziej jest to papier niż, niż taka faktycznie chusteczka. Papier będziemy barwić mgiełkami. Ja tutaj mam akurat kilka kolorów z Lindy's i taki jeden zielony od Heidi Swapp. Żeby wszystko nie było u Was na biurku brudne właśnie od mgiełek, warto sobie przygotować jakiś karton i w tym kartonie pryskać. Żeby nie suszyć papieru później zbyt długo, to troszeczkę go wycieram, obsuszam yy, po prostu w zwykłym papierze, który nie jest mokry, no bo później jak będę jeszcze spryskiwała mgiełkami i później jeszcze będę czymś tam pryskała, zobaczycie, no to po prostu długo będę musiała to suszyć, bo będzie mocno wilgotne. A tak już troszeczkę wilgoci się pozbyłam. Rozprostowuję sobie papier, jeden arkusz tego papieru tak na płasko, po prostu w tym moim kartoniku. No i teraz będę spryskiwała mgiełkami. Wybrałam tutaj sobie dwa kolory, one są w zasadzie z podobnej gamy kolorystycznej, więc ładnie się mieszają i ładnie się przenikają. Zrobi się taki fajny tęczowy wzorek, czy może w sumie nie tęczowy, ale taki bardziej yy, ombre, takie naprawdę ładne mieszanie, ładne przenikanie się tych dwóch kolorów. Kiedy już jestem zadowolona z efektu, no to oczywiście zabieram się za podsuszanie i tutaj nie będę używała żadnej nagrzewnicy, tylko będę, słuchajcie, używała zwykłej suszarki do włosów. I to takiej suszarki, którą włączam na najbardziej gorący nawiew, no i na najmocniejszy nawiew. Żeby ten arkusz Wam nie odfrunął, to musicie jakby suszyć bardzo nisko i totalnie na płasko, żebyście nie zmieniali kąta, ponieważ wtedy on po prostu będzie odlatywał. Jak widzieliście, do ręki wzięłam teraz lakier do włosów i to taki całkiem mocny. I gdy już trochę podsuszyłam sobie ten arkusz papieru, to spryskuję go dość obficie właśnie lakierem do włosów. Jeżeli później po wysuszeniu arkusz będzie zbyt mało sztywny, tylko taki jeszcze wiotki, którego nie da się tak naprawdę formować, albo da się, ale nie będzie zachowywał kształtu, to możecie później po prostu jeszcze raz powtórzyć to opryskanie yy, lakierem do włosów. A tak właśnie się zachowuje taki arkusz papieru, właśnie toaletowego tak naprawdę, który jest zrobiony, słuchajcie, właściwie własnoręcznie, można powiedzieć, zabarwiony własnoręcznie, usztywniony własnoręcznie. On jest bardzo fajny, sztywny, można go praktycznie zginać, więc można go też i formować. Ja tu już sobie wcześniej robiłam różne kwiatki, które pokażę Wam na końcu tego filmu, tak żebyście sobie jeszcze zobaczyli. A my teraz będziemy używali bardzo fajnych, moich ulubionych wykrojników Lady E Design. To jest wykrojnik Flower zero zero jeden. Wykorzystuję tutaj trzy wielkości tego kwiatuszka. Tak naprawdę z każdego jednego płateczka, z każdej jednej warstwy możecie zrobić kwiatek, który będzie wyglądał pięknie, ale my zrobimy kwiat trzywarstwowy. To są, słuchajcie, wielkościowo trzy ostatnie wykrojniki od końca. Może tutaj tego tak aż super dobrze nie widać, ale zwróćcie uwagę na kolor tych kwiatuszków. One są takie, widać, że dwubarwne, że ładnie są pocieniowane, a praktycznie prawie nie musieliśmy pobrudzić rąk. No i tu są te kwiatki, do których dążymy. Kwiatki trzywarstwowe. I będę je formować właściwie w bardzo prosty sposób na takiej specjalnej piance i przy użyciu narzędzi z kuleczką, moich ulubionych też tak właściwie bardzo solidnych, można mocno tutaj nimi przyciskać i nic się nie dzieje. Czyli ja właściwie zrobiłam, słuchajcie, tak, przełożyłam kwiatek na powiedzmy lewą stronę i dociskam dosyć mocno każdy z płatków. Tak to wygląda. Widzicie, jak fajnie się powyginało i nic jakby nie robi się płaskie. Ale tu tylko w zasadzie tak naprawdę wciskałam każdy płatek w tą matę. Następnie mniejszą kuleczką dociskam teraz po drugiej stronie, żeby uformować te kwiatki, te płatki, żeby te płatki poszły po prostu do góry. No i teraz zrobimy sobie następną warstwę, którą oczywiście też, tak jak mówiłam Wam, przekładam na lewą stronę, a ta lewa strona też jest troszeczkę właśnie w kolorze, więc tu już nie trzeba barwić, nawet nie trzeba tuszować tych płatków po drugiej stronie, bo one od razu, ten papier od razu po prostu jest cały pomalowany, tylko że po lewej stronie jest nieco jaśniejszy. No i dokładnie to samo robię.
I mam już, zobaczcie, drugą warstwę. Kolory są fajne, bo takie mocno intensywne. Bardzo mi się to podoba. Do najmniejszych płatków biorę oczywiście najmniejszą kuleczkę i też tylko wciskam dosyć mocno w tę matę. Przekładam na drugą stronę, dociskam środek i płatki wychodzą do góry. Tak wyglądają trzy części kwiatka, gotowe już do posklejania. Sklejać będę właściwie klejem taki glue. Tutaj to jest papier, słuchajcie, to nie jest foamiran, więc nie musimy używać kleju na gorąco. No i oczywiście tak jak zwykle to robię, płatki jakby tak układam na mijankę i za każdym razem, gdy wklejam kolejną warstwę, to też troszeczkę dociskam kuleczką, żeby po prostu ten kwiat od razu uformował się tak jakby do góry, tak żeby się tak ładnie podniósł. No i ostatnia warstwa tak naprawdę, też używam tutaj tego, tej małej kuleczki. Dobrze właśnie jest mieć narzędzia z kilkoma wielkościami kulek, no bo też większymi kulkami łatwiej jest formować y, większe płatki, więc y, kilka narzędzi zawsze na pewno się przyda. Ok, no i gotowe. Klej właściwie od razu łapie, to jest dosłownie moment i już jest to sklejone. Tak wygląda kwiatuszek. Jeszcze nam jest potrzebny środek, który tym razem będzie takim ładnym kryształkiem. Ostatnio kupiłam sobie taki zestaw kryształków, kilka właściwie w kilku kolorach, ale tu się na tym kwiatku dzieje już dość, dość dużo i dlatego po prostu chcę, żeby to był taki neutralny kolor. Ok. I tak to, słuchajcie, wygląda. Fajny, dość usztywniony kwiatek, ale mimo wszystko nie taki sztywny jak ze zwykłego papieru czy ze skrapowego papieru. On jest bardziej w dotyku tak podobny do tych kwiatów kupionych, tak? Także polecam Wam ten sposób, bo naprawdę fajne kwiatki wychodzą i ciekawe są też efekty kolorystyczne. Dodatkowo ja tu jeszcze sobie zrobiłam takie malutkie kwiatuszki z innego wykrojnika Lady E Design. Napiszę Wam oczywiście w komentarzu, co to jest za wykrojnik. Podam też Wam link do strony, gdzie możecie te wykrojniki kupić. No i jeszcze pokażę Wam kilka innych kwiatków, które zrobiłam też właśnie z tego papieru, tylko po prostu w innym kolorze, przy użyciu innych mgiełek, no i ze środkami z pręcików. Także możecie zrobić naprawdę mnóstwo kwiatków, na pewno wiele, wiele jeszcze innych niż te tutaj, ja tylko praktycznie trzy rodzaje sobie przygotowałam. A jeżeli chcecie, żeby kwiatek był bardziej taki, jeszcze bardziej, że tak powiem, delikatny, no to możecie nawet użyć po prostu albo mniej lakieru do włosów, albo wcale go nie użyć i też będą te kwiatki bardzo fajne. Mnie w szczególności po prostu podoba się ta opcja, że mogę je tak troszeczkę doformować, wiecie, tam jeden trochę wcisnąć pod drugi, czego tak naprawdę z kwiatami z papieru y, takiego typowego skrapowego no nie, nie bardzo da się zrobić. W tym filmiku to już jest wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. No i oczywiście zapraszam do tego, żeby wcisnąć łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Do zobaczenia wkrótce. Karolina.